Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział przypowieść, dlatego że był blisko Jerozolimy, a oni myśleli, że Królestwo Boże zaraz się zjawi. Mówił więc: pewien człowiek szlachetnego rodu udał się w kraj daleki, aby uzyskać dla siebie godność królewską i wrócić. Przywołał więc 10 sług swoich, dał im 10 min i rzekł do nich: zarabiajcie nimi, aż wrócę. Ale jego współobywatele nienawidzili go i wysłali za nim poselstwo z oświadczeniem: nie chcemy, żeby ten królował nad nami. Gdy po otrzymaniu godności królewskiej wrócił, kazał przywołać do siebie te sługi, którym dał pieniądze, aby się dowiedzieć, co każdy zyskał. Stawił się więc pierwszy i rzekł: Panie, twoja mina przysporzyła 10 min. Odpowiedział mu: dobrze, sługo dobry, ponieważ w drobnej rzeczy okazałeś się wierny, sprawuj władzę nad 10 miastami. Także drugi przyszedł i rzekł: Panie, twoja mina przyniosła 5 min. Temu też powiedział: i ty miej władzę nad 5 miastami. Następnie przyszedł i rzekł: Panie, tu jest twoja mina, którą trzymałem zawiniętą w chustce. Lękałem się bowiem ciebie, bo jesteś człowiekiem surowym. Chcesz brać, czegoś nie położył, i żąć, czegoś nie posiał. Odpowiedział mu: według słów twoich sądzę cię, zły sługo. Wiedziałeś, że jestem człowiekiem surowym. Chcę brać, czego nie położyłem, i żąć, gdziem nie posiał. Czemu więc nie dałeś moich pieniędzy do banku, a ja po powrocie byłbym je z zyskiem odebrał? Do obecnych zaś rzekł: odbierzcie mu minę i dajcie temu, który ma 10 min. Odpowiedzieli mu: Panie, ma już 10 min. Powiadam wam, każdemu, kto ma, będzie dodane, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Tych zaś przeciwników moich, którzy nie chcieli, żebym panował nad nimi, przyprowadźcie tu i pościnajcie w moich oczach. Po tych słowach ruszył na przedzie, zdążając do Jerozolimy. Oto słowo Pańskie. Ta przypowieść dotyka tego, co jest najbardziej ludzkie w człowieku.
Bóg daje człowiekowi minę, pieniądz. I ci, którzy go używają, mówią, on się pomnożył, daje 10. Jeden dał 10. O co tu chodzi? Niedawno sobie uświadomiłem, że w Białymstoku jest, nie chcę się pomylić, kilkanaście organizacji pozarządowych, które pomagają. Jedni się zajmują bezdomnymi, inni migrantami, inni pomagają tym takim wykluczonym, inni szukają pomocy takiej, takiej czy owakiej. Zobaczcie, Bóg każdej z tych organizacji dał minę, dał talent. Zawołał tych wszystkich ludzi, powiedział, czyń dobro, rozdawaj, dawaj ludziom dobro, kochaj. I oni poszli. Jest masa ludzi w państwowych organizacjach, moprach, niemoprach, szpitalach, których życie kieruje się, idą i czynią dobro. Bóg każe, Bóg wzywa niejednego z nich, żeby pozostawał po godzinach w pracy. Bóg każdego z nas pobudza, woła do czynienia dobra. To jest ta mina, którą ci Bóg daje, abyś ją pomnożył, abyś kochał. Na miły Bóg, po to nas Bóg na tej ziemi postawił, abyśmy kochali, abyśmy czynili dobro, abyśmy czynili piękno wokół siebie. O co tu chodzi? Jeżeli ty czujesz, że ciebie Bóg wzywa do jakiejś pomocy komuś, patrzysz w telewizję i widzisz, jak ci migranci cierpią i czujesz, że chcesz im pomóc, że chcesz im koc zawieźć, wysłać jedzenie, nie wiem, zrób to, bo to cię Bóg do tego woła. Jeżeli masz ochotę zrobić kawę tym pogranicznikom, zrób to, bo to cię Bóg do tego woła. Jeżeli ci przychodzi do głowy, nie wiem, żeby kota, psa ze schroniska adoptować, to znaczy, że taką dobroć Bóg wlewa ci w serce. Uczyń to. Nikt nie ma prawa ciebie sądzić za twoje dobro. Jeżeli czujesz, że powinieneś się modlić, módl się. Módl się, módl się, proś.
Ja kiedy o tym myślałem, o tym słowie dzisiejszym, to w moim sercu zrodziła się wdzięczność. Ja chcę podziękować. Głośno przez internet podziękować wszystkim terapeutom, psychiatrom, lekarzom, którzy życie oddają, żeby ludziom pomagać. To jest ta mina, którą inwestują. Chcę podziękować wszystkim sprzątaczkom, które gdzieś tam czasami po nocy przychodzą, jak już wszyscy wychodzą z pracy, to ona musi przyjść i sprzątać. I o jej pracy nikt nie wie. Nikt nie zauważa. Chcę podziękować Tobie, który siedzisz gdzieś na jakimś magazynie. Chcę podziękować taksówkarzowi, który robi swoje, aby ktoś w nocy mógł do domu dojechać. Czyli innymi słowy, każdemu, kto dzisiaj czyni jakieś dobro. Niedawno się dowiedziałem, że jest organizacja, która dba o seniorów, aktywizuje seniorów, troszczy się o nich, aby oni cieszyli się życiem, żeby wyszli z domów, żeby na nowo czuli radość, żeby umieli zadbać o siebie i o swoich bliskich. Jeżeli czujesz, jeżeli to słowo cię dotyka, to wyjdź, to po tej mszy idź i zadbaj o kogoś. Zadbaj o swoich bliskich. O kogoś, kogo ci Bóg postawił. Zobaczcie, ludzie mówią, ja to nie mogę czynić wielkich rzeczy. No są tacy, którzy tam tysiące ton mogą rozdawać żywności, a mnie stać tylko na słoik ogórków. Zobaczcie, nie jest istotne. Są tacy, którym Bóg kazał tysiące, którym Bóg daje jakby tą łaskę tysiące bananów, ryb, nie wiem, mięsa, czegoś oddać. A ciebie Bóg wzywa, żebyś tą jedną konserwę dał. Tak jak tu w tym słowie. Twoja mina przysporzyła 10 min, a twoja mina przysporzyła 5. Nie jest ważne, ile robisz. Ważne jest, że kochasz. Ważne jest, że idziesz w imię Boże. I być może nie chodzi o to, żeby dzisiaj zasuwać do migrantów. Być może jest twoja babcia, która dzisiaj potrzebuje, abyś do niej zadzwonił. Być może jest twoja przyjaciółka. Być może jest twój zięć, twój kuzyn w więzieniu, który ciebie naciąga, <clears throat> który prosił cię o paczkę papierosów. I do niego trzeba zadzwonić. Jemu być może tę paczkę papierosów kupić. To jest ta mina, którą masz zainwestować.
To dobro, do którego Bóg cię pobudza, do którego Bóg cię wzywa, do którego Bóg cię woła, bo to On to pragnienie czynienia dobra wkłada w twoje serce. I dzisiaj chcę także podziękować wszystkim ateistom i agnostykom, którzy czynią dobro, którzy trochę zapominając o sobie, poświęcają czas komuś, siłę, pieniądze. Także w ich serca Bóg dobro wkłada. Kiedy sobie pomyślałem, szedłem po ulicy, czy ja mam rację, tak mówiąc, że przyjdę i powiem ludziom, idź i zatroszcz się o kogoś. Dokładnie w tym momencie podszedł do mnie pijany człowiek i poprosił o pomoc. Bóg sam ci daje człowieka, On ci da człowieka, któremu możesz pomóc. Sam. Zapytaj tylko twojego serca. Twoje serce zapytaj dzisiaj. Kogo masz przytulić? Komu przebaczyć? Kogo kochać dzisiaj? Dzisiaj sam Bóg daje ci minę. Puść ją w obieg. Nie przysłał nas Bóg na tą ziemię, abyśmy z kimkolwiek walczyli, abyśmy kogokolwiek sądzili, niszczyli, abyśmy rozsądzali. Od tego jest Bóg. Od tego są różnego rodzaju instytucje. Nie ty i nie ja. Od tego jest On. A nas przysłał, abyśmy kochali. Elżbieta Węgierska, ta kobieta, ona była bardzo bogata. Można by ją porównać do właścicielki kilku wielgachnych hipermarketów. I ona sprawiła, że jej mąż, właściciel, dajmy na to kilku wielgachnych hipermarketów, całą kasę oddawał na tych ubogich. Wszystko, co było. Do tego stopnia, że w pewnym momencie tej kasy już nie było. I ona sprzedała swoje kolczyki, biżuterię, wszystko, co miała. I łaziła od domu do domu, jak żebraczka, i mówiła: dajcie pieniędzy, abyśmy mogli się zatroszczyć o kolejnego ubogiego. Papież Franciszek o tym mówił, że dopóki jest jedna osoba samotna na tym świecie, dopóki jedna osoba cierpiąca, dopóki jedna osoba, która woła, która przeklina swoje życie, dopóty misja Kościoła trwa. Dopóty my nie możemy stać i milczeć.
Zobaczcie, jak bardzo to jest uwalniające. Kiedy służysz, to nagle jesteś szczęśliwy. Dlaczego? Bo Bóg jest miłością. Bóg jest służbą. I Bóg jest szczęśliwy. I nie dlatego cię wzywa do służby, abyś pełnił Jego wolę, ale abyś doświadczył szczęścia, prawdziwej wolności. Największej wolności. Uczyli nas tego święci i prorocy, wszyscy. Nikt z nas nie może czynić dobra, jeżeli Bóg go do tego nie pobudzi. Więc jeżeli czujesz, że cię Bóg pobudza, nie zastanawiaj się ani przez minutę. Nie pozwól, żeby twój rozum ci powiedział, ale, może jutro. Działaj od razu.